Jest jedna tajna rzecz, którą trzeba mieć obowiązkowo zawsze w apteczce na wakacje. Najlepiej nosić w portfelu, bo to są sytuacje bardzo ciężkie, bardzo głośne zwykle, obarczone dużym balastem emocji. Nie wiem, czy zgadniecie, co to jest. Oczywiście chodzi mi o wakacje z dzieckiem. To są plasterki z psim patrolem, albo z kicią kocią, albo z czymkolwiek, co pomoże. Oczywiście u maluszka, znaczy u nas tak jest często, nie wiem jak u was, dajcie znać w komentarzu, czy u was jest podobnie, że w większości tych wypadków na szczęście nie jest poważna i sama kwestia ojojania, bardzo ważne słowo i bardzo ważny zabieg, ojojania, przyklejenia plasterka, jeszcze najlepiej jak dziecko sobie może wybrać, czy zielony, czy niebieski, czy z Sky, czy z kimś innym, to w ogóle robi robotę. Polecam, potrafi to załatwić naprawdę wiele, wiele sytuacji. Podobnie kompresy ciepło-zimno potrafią super uratować na wakacjach albo stłuczoną nogę, albo bąbel po komarze taki wielki, albo jakieś takie lekkie uderzenie, skręcenie, schłodzenie miejsca działa przeciwbólowo, daje komfort, no i też jest elementem ojojania i tych czarów, które robią rodzice dookoła dziecka. Pamiętajcie, plasterki w portfelu, dajcie znać, czy wam się to sprawdza, czy nie, ewentualnie z którym bohaterem są teraz na topie. Myślę, że wszyscy chętnie poczytają. Trzymajcie się, bezpiecznych wakacji, no i żeby te plasterki się nie przydawały. A jak się nie przydają, to wtedy można wykorzystać je do zabicia czasu i to jest też fajna opcja.